Czy wy jesteście jakąś grupą rekonstrukcyjną P R L-u?
Pani poseł, nie, dziękuję. Nie, nie będziemy prowadzili debaty.
Poseł Tumanowicz w imieniu klubu Konfederacji zaproponował, żeby ta ustawa weszła w życie za sto dwa lata.
Witajcie, moi drodzy. Jak zapewne wiecie, przeciwnicy Donalda Tuska często w Sejmie oskarżają go o kłamstwa. Wielu polityków lubuje się w takich praktykach podczas wniosków formalnych, a już absolutnym liderem w tym jest poseł z Koła Wolnych Republikanów Jarosław Sachajko, który prawie zawsze wchodzi na mównicę, by złożyć wniosek formalny o przerwę i przy okazji zaatakować koalicję piętnastego października. Tak też było i tym razem. Tym razem jednak poseł Sachajko poza nieobecnym Donaldem Tuskiem na cel obrał także wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza i nawiązał do jego obietnicy z poprzedniego Sejmu, że będzie szturmował mównicę, gdy będą padały z niej kłamstwa.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze największego na świecie rządu. Na ostatnim posiedzeniu Sejmu wiceminister Kosiniak-Kamysz powiedział, że będzie często wychodził na mównicę i prostował kłamstwa. Jednocześnie zapewnił, że nie grozi nam liberalizacja handlu produktami z Ukrainą. Panie premierze, oczekuję w takim razie, że wyjdzie pan dzisiaj i przeprosi za swoje kłamstwo, bo ostatniego dnia polskiej prezydencji Komisja Europejska ogłosiła plan liberalizacji handlu z Ukrainą.
Poza sprawą liberalizacji handlu z Ukrainą atakował rząd także za inne obietnice składane rolnikom, które według niego były świadomie wykorzystywane w kampanii wyborczej, by później się z nich wycofać. Poseł Sachajko domagał się, by lider P S L złożył wręcz wyjaśnienia przed całym Sejmem. Władysław Kosiniak-Kamysz jednak nie pofatygował się na mównicę, jednak kamera pokazała jego zmartwioną minę po tej wypowiedzi.
Proszę wyjść i przeprosić również za okłamanie rolników w sprawie ustawy kaucyjnej, na której jechaliście całą kampanię, a po wyborach napisaliście, że jest niezgodna z prawem Unii Europejskiej i nie możecie jej wprowadzić. Proszę przeprosić za złamanie obietnicy wypowiedzenia umowy z Mercosurem czy ustawy o funduszu klęskowym. I tak można wymieniać i wymieniać wasze kłamstwa. Składam wniosek formalny o przerwę i informację lidera P S L-u, kiedy skończy opowiadać kłamstwa i zacznie pracować dla rolników.
Pani posłanka Gembicka, proszę bardzo.
Jarosław Sachajko praktycznie zawsze działa w tandemie z kimś z PiS, kto zawsze zgłasza wniosek przeciwny do jego wniosku o przerwę.
Zwykle jest to posłanka Anna Gembicka i tak też było i tym razem. Stwierdziła tu, że tłumaczenia Kosiniaka-Kamysza nie mają sensu, gdyż byłyby kolejnymi kłamstwami koalicji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zgłaszam wniosek przeciwny, bo nikt już nie ma czasu ani ochoty słuchać kolejnych kłamstw liderów koalicji trzynastego grudnia.
Po tych słowach Anna Gembicka stwierdziła nagle, że obecny rząd stał się grupą rekonstrukcyjną P R L. Jako przykład podała między innymi pomysł marszałka z lewicy Włodzimierza Czarzastego na to, by rekonstrukcję rządu ogłosić właśnie dnia ważnego w poprzednim ustroju. Jest to o tyle niefortunne, że Czarzasty był niegdyś działaczem komunistycznym.
O, przepraszam, za chwilę zamiast koalicji trzynastego grudnia będziemy mówić rząd dwudziestego drugiego lipca. Czy wy jesteście jakąś grupą rekonstrukcyjną P R L u? Marszałek z Lewicy, wcześniej z P Z P R u, ogłasza datę rekonstrukcji rządu na dwudziestego drugiego lipca, datę ogłoszenia stalinowskiego manifestu P-, P K W N. Wcześniej wyłączaliście sygnał tele-, telewizyjny, nielegalnie przejmowaliście media i prokuraturę, a przeciwników politycznych wtrącaliście do aresztów zgodnie z hasłem dajcie mi człowieka, a znajdzie się paragraf. W waszym przypadku nawet stare powiedzenie się sprawdza. Jak partia mówi, że nie da, to nie da, a jak mówi, że da, to mówi.
Choć i na te słowa nie zareagował Władysław Kosiniak-Kamysz, tak z wnioskiem formalnym mównicę szturmował poseł P S L Adam Dziedzic, który takiego wniosku nie złożył. Jednak zamiast tego zaatakował Annę Gembicką, której wypomniał bycie dwutygodniową ministrą. Poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego wypomniał też winy PiS, co zakończył dość nietypowo i doczekał się również krótkiej afirmacji swoich słów ze strony marszałka Hołowni.
Izbo, do pani poseł Gembickiej, bo ona może zapomniała, dwa tygodnie co prawda była tylko ministrem, ale warto przypomnieć, jak żeście uzdrawiali to polskie rolnictwo, tak? Prawie po sześć tysięcy tona nawozów sztucznych. Tak to było. Węgla, węgla trzy i pół tysiąca złotych za tonę. Zboże techniczne pięć i pół miliona ton, podobnoż pięć i pół miliona. Wysoka Izbo, powiem krótko, jeżeli dzisiaj mogłem zobaczyć, jak wygląda to wasze zboże techniczne, to powiem tak: od waszego rządu technicznego zachowaj nas, panie.
Amen.
Anna Gembicka próbowała szturmować mównicę, by odpowiedzieć na te zarzuty. Jednak o dziwo, marszałek Hołownia, ostatnio dość dogadany z PiS, tym razem postanowił się postawić i nie pozostawił miejsca na dyskusję.
Dziękuję, panie pośle. Powracamy.
Pani poseł, nie, dziękuję. Nie, nie będziemy prowadzili debaty. Nie będziemy prowadzili debaty. Miała pani prawo i tak do wystąpienia we wniosku przeciwnym. Rozumiem, że została pani wywołana. Nie dopuszczę do tego, żebyśmy teraz debatowali o meritum tej sprawy.
Do nietypowej sytuacji doszło też nieco później, kiedy na mównicę wszedł poseł Jerzy Meysztowicz, który postanowił skomentować poprawkę Konfederacji do jednej z ustaw, która ma wejść w życie za dwa lata. Poseł Tumanowicz, który ją złożył, chciał, żeby weszła w życie za sto dwa lata. Jerzy Meysztowicz postanowił skomentować tą poprawkę, uderzając w całą Konfederację.
Poseł Tumanowicz w imieniu klubu Konfederacji zaproponował, żeby ta ustawa weszła w życie za sto dwa lata. Panie pośle, czas bardzo szybko biegnie. Pro-, dlaczego nie złożył pan po-, dlaczego nie złożył pan poprawki, że ta ustawa wejdzie w życie, kiedy wszyscy posłowie Konfederacji będą mądrzejsi? Wtedy byłoby, wtedy byłaby pewność, że ta ustawa nigdy nie wejdzie w życie. Dziękuję bardzo.
Błyskotliwie.
Bo pośle Koalicji Obywatelskiej na mównicę wszedł także Adrian Zandberg, który miał pretensje o to, co się dzieje wokół tej ustawy. Zakłada ona bowiem, że firmy muszą określać swój wpływ na środowisko, co według potężnego Duńczyka dotknie najbardziej wielkie firmy. Wyśmiał też Konfederację, twierdząc, że jego zdaniem żart im nie wyszedł.
Wysoka Izbo, powiedzmy sobie, o czym tutaj rozmawiamy. Rozmawiamy o narzuceniu wielkim firmom obowiązku spowiadania się z tego, czy nie niszczą środowiska naturalnego, w którym wszyscy żyjemy. Więc powiedzmy też jasno, czego chce Konfederacja. Konfederacja chce zwolnić wielki kapitał, chce zwolnić wielki biznes z obowiązku spowiadania się z tego, czy nie niszczy środowiska, w którym żyją miliony Polaków. Dziwię się rządowi, że chce odsunąć ten obowiązek dla wielkich firm o dwa lata. To już samo w sobie jest kuriozalne. Natomiast pomysł, żeby odsunąć go do dwa tysiące sto dwudziestego siódmego roku, jest po pierwsze żenujący, a po drugie też pokazuje, że Konfederacja nawet kiedy chce zażartować internetowym memem, to jej nie wychodzi. Dziękuję.
Z kolei, by odpowiedzieć na zarzuty Jerzego Meysztowicza na mównicę, wszedł Przemysław Wipler z Konfederacji. Stwierdził on, że pomysły posła Koalicji Obywatelskiej to psucie prawa. Jego zdaniem w ustawie nie powinno być zapisów, które nie są jednoznaczne, a według samych posłów Konfederacji z każdym dniem stają się coraz mądrzejsi.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałbym wytłumaczyć panu posłowi Meysztowiczowi, który jest bardzo doświadczonym parlamentarzystą, że wprowadzenie poprawki, którą pan proponuje, Kiedy ta ustawa miałaby wejść dopiero, gdy posłowie Konfederacji zmądrzeją, czy stają się bardziej inteligentni, to byłoby niezgodne z prawidłowymi technikami legislacji i było wprowadzenie norm ocennych i subiektywnych, czyli psucie prawa, a my chcemy obiektywne i dobre zastosowania prawo stosować. Więc poza tym działałoby to wstecz, bo my jesteśmy z dnia na dzień coraz mądrzejsi, co oczywiście stwierdził pan poseł Berkowicz. Dziękuję bardzo.
Choć Konfederacja nie odpowiedziała Adrianowi Zandbergowi, postanowił zrobić to poseł PiS Janusz Cieszyński, który stwierdził, że obecny rząd zepsuł tą ustawę i liczy, że zanim wejdzie w życie, uda się ją poprawić.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, do pana posła Zandberga. Ten rząd tak zepsuł przepisy o E S G, że zrobił je tak, że trafiłyby wszystkie te pieniądze do wielkich firm audytorskich międzynarodowych. Wycięto małe i średnie polskie firmy audytorskie. Zgłosiliśmy w tej sprawie poprawki, kiedy były uchwalane. Może te dwa lata wystarczą na to, żeby to poprawić. Także jest nadzieja, panie pośle.
A co wy o tym sądzicie? Czy tak powinny wyglądać obrady Sejmu? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.